Pomagamy od najmłodszych lat, kiedy byliśmy już w stanie cokolwiek zrobić. Na początku przy pustych skrzynkach, prosta praca, a z biegiem czasu wsiadanie na traktor i coraz więcej pracy. I w tym momencie jesteśmy już na takim poziomie, że jesteśmy w stanie praktycznie w pełni wyręczyć ojca. On zajmuje się sprzedażą owoców, a my możemy sami funkcjonować na polu. Cała rodzina, tak naprawdę trzy pokolenia, dziadek, ojciec i teraz ja z bratem. Generalnie do samych zbiorów mogę powiedzieć, że praca jest ciężka, ale czuję się satysfakcję po całym dniu. A co do przyszłości porzeczki, można powiedzieć, że chyba każdy z plantatorów oczekuje, żeby sytuacja się ustabilizowała, żeby cena była w miarę wyrównana i co roku generowany był przychód. Nie tak wysoki jak w ostatnich latach, ale również nie takie duże straty jak na przestrzeni ostatnich kilku lat. Wydaje mi się, że konsumentów należy uświadamiać o walorach porzeczki. Wydaje mi się, że generalnie konsument idzie w dobrą stronę. Raczej ludzie zaczynają patrzeć na to, czy produkt jest zdrowy, czy ekologiczny powiedzmy, czy na przykład dostarcza odpowiednich wartości odżywczych. Ludzie coraz częściej unikają żywności modyfikowanej, więc na tym polu świadomość konsumenta zwiększa się. I jest to dobry, dobry znak i nadzieja, że będzie dobrze. Generalnie dominują przetwory, soki, dżemy na przykład, różnego rodzaju. Wiele osób dba o to, jak się odżywia, o linię, o to, żeby dostarczyć odpowiednie składniki odżywcze do organizmu. I jest wielu ludzi, którzy żywi się również fast foodami, żeby zjeść jak najszybciej mimo wszystko. Trzeba zauważyć, że bardzo wielu ludziom zależy na czasie, również produkt musi być szybki do spożycia, prawda? Dżemy na przykład są bardzo popularne wśród ludzi w moim wieku, więc ten produkt również jest spożywany. Generalnie życzę wszystkim, żeby porzeczka im smakowała, a sobie, nam, całej rodzinie życzę spokojnych zbiorów, żeby jak najlepiej nam się wszystko udało, bez żadnych komplikacji.